ADP jest największym na świecie konsultantem zarządu firm i dostawcą outsourcingu kadrowo-płacowego. ADP to produktywność tychże procesów osiągana dzięki automatyzacji i dzięki obsłudze procesowej, która ciągle jest unikatem na rynku. ADP to wiarygodność, jakość i doświadczenie zbierane przez kilkadziesiąt lat na całym świecie.
Wszyscy mówią o jakości, ale to my nią zarządzamy i dzięki temu możemy stale ulepszać nasze usługi. Procesy kadrowo-płacowe są opomiarowane wskaźnikami jakościowymi, które codziennie mierzymy, regularnie analizujemy i w razie potrzeby wdrażamy działania korygujące i prewencyjne. Tego nie można zrobić przy pomocy arkusza kalkulacyjnego.
W ADP stawiamy na innowacyjne rozwiązania. Elektroniczny system zgłoszeń pozwala szczegółowo monitorować działania zarówno nasze, jak i klienta. Dzięki logice budowanej w systemie klasy BPM na bieżąco posiadamy informacje o statusie każdej sprawy, zbliżającym się terminie i priorytetach zadań.
Mamy naprawdę solidne podstawy do raportowania naszym klientom poziomu jakości świadczonych usług. Co miesiąc prezentujemy im kluczowe wskaźniki dotyczące naszej współpracy. Są to m.in. terminowość dokumentów kadrowych, terminowość przelewów i raportów ponaliczeniowych oraz bezbłędność wypłaconych wynagrodzeń.
Każdy klient może śledzić wyniki pomiaru jakości z ostatnich 12 miesięcy, analizować trendy, wspólnie z ADP szukać usprawnień. Dzięki temu nasze procesy są transparentne i wiemy, jak je ulepszać.
Nasi klienci wybierają ADP, by czuć się bezpiecznie i mieć dostęp do innowacyjnych rozwiązań. Łączymy bezpieczeństwo procesów z dostępem do nowoczesnych narzędzi informatycznych. Z nami klienci naprawdę osiągają więcej.
Kiedy wdrażaliśmy w ADP system zarządzania procesami biznesowymi, mieliśmy okazję zobaczyć, jak ta firma funkcjonuje od wewnątrz. Rozmawiając z ich pracownikami, prowadząc analizę przedwdrożeniową, nagle zdecydowaliśmy, że też chcemy zostać ich klientem. Firma Billennium zatrudnia ponad 200 konsultantów i specjalistów, którzy działają w projektach na całym świecie. Wiąże się z tym mnóstwo administracyjnej pracy. Dlatego postanowiliśmy, że wszystkie procesy kadrowo-płacowe oddamy w ręce ADP i dzięki temu mamy pewność wysokiej jakości i bezpieczeństwa.